Przepis na jedyne dwa składniki: cukier puder i białko jajka. Bierzemy sobie cukier puder, oddzielamy białko od żółtka, łączymy białko z cukrem pudrem, robimy takiego gniotka i kiedy już mamy taką kulkę, dzielimy ją na części i wsadzamy na dwie minuty dla mikrofali. Dwie minuty, a my sprzątamy i wołamy panią Krysię na degustację. Pani Krysiu, przygotowałem dla pani cudowny deser.
To są bezy?
Prosto z mikrofali.
Słodka beza.
Smaczne?
Smaczne.